Challenge accepted, więc co ja mogę? Boże, ależ to wygląda fatalnie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
No to se wymyśliłem wyzwanie. <laughs> Dzień dobry, witam.
Wyzwanie pan sobie wymyślił?
Tak.
Ja też miałem wyzwanie, no ale przeszło mi.
Okej, <laughs> rozumiem, że teraz ma przejść na mnie.
No, wie pan, ktoś musi to zrobić, no, bo szkoda samochodu. Auto już od 2 lat jest na placu, czas najwyższy, żeby zmieniło i miejsce, i właściciela.
Dużo do wypacykowania tutaj <laughs> jest w tej Skodzie.
No tak, ale powietrze w oponach jest, widzi pan, nie zeszło.
Tak. Dobrze, mam pytanie. A skąd ten samochód w ogóle się tutaj w Polsce znalazł?
Ono jest ze Szwecji, proszę pana, konkretnie z Malmö.
Pan go sprowadził, tak?
Tak, oczywiście, bliżej granicy czeskiej, no, żeby się lepiej czuł.
Ale w bardzo ładnym stanie jest wnętrze, powiem szczerze.
No, proszę pana, podsufitka bardzo ładnie, wszystko działa, proszę pana, drzwi.
Podsufitka to gabinecik właściwie.
Tak. No.
Uchylny lufcik.
Tak, uchylny lufcik i widzi pan, działa, no.
Dobra, ja sobie zobaczę jeszcze silnik.
Dobrze, zamykam, żeby ona nie zmarzła.
110L, proszę bardzo.
110L. Były robione SL, ale miały więcej koni.
No tak, widzę, że silnik jest na miejscu.
Te, no.
Kiedy ostatni raz ten silnik odpalał w ogóle?
To jeździło po placu jeszcze rok temu tutaj, no. Wystarczy, proszę pana, baterię, trochę benzyny podlać, to gaźnikowe to zapali, no.
No tutaj tak naprawdę cel ćwiczenia dla mnie to jest zobaczyć, ten silnik obraca, bo jak nie stoi na dębowo, to jest o czym rozmawiać, nie?
No, zróbmy założenie, że nie stoi.
Fenomenalne w ogóle, w jakim stanie są chromy zderzaka, wycieraczki, lusterko zewnętrzne, to przecież wygląda prawie jak nowe.
Proszę pana, wszystko jest tak, no.
To jest aż nieprawdopodobne.
Czeska, proszę pana, produkcja, no niestety.
Fenomenalne. I może dlatego Skoda nadal istnieje, a polskiej motoryzacji nie ma.
No. Taka prawda.
Wezmę, pójdę tylko po starter, żeby spróbować tym silnikiem obrócić, dobrze?
Dobrze. Ja łażę, jak pan mi każe.
I teraz pytanie, bo z tyłu w bagażniku nie widziałem akumulatora. To pytanie, gdzie jest?
Albo z przodu.
Okej. <laughs> Albo wcale. Nie zgłębiałem nigdy budowy tego auta i nie do końca wiem, gdzie jest akumulator. Niezerwana linka. Tu jest zapadka.
O. Tu ma pan jeszcze ozdoby choinkowe.
<laughs> O rety.
No.
Dobra. 30 kołpaków. Ale akumulatora nadal nie widzę. Kiedyś miałem Skodę 120 GLS, było to moje pierwsze auto. I tam akumulator chyba był z tyłu za kanapą. Dobra, akumulatora nie ma, jest za to dziura po akumulatorze. To i tak spróbujmy tak, to będzie plus. To jest ewidentnie minus, bo idzie po prostu bezpośrednio na masę.
Plus, minus.
Dobrze, coś się zaczęło dziać. W urządzeniu jest jakieś życie. To ja zobaczę, czy życie jest w samochodzie.
Tak.
Tylko żeby chociaż dwa obroty zrobił, że ten silnik po prostu się obraca.
O, proszę pana.
Ło! Ale w jakim tempie się obraca?
O! No.
Prąd się skończył, ale jaką to ma dynamikę?
Ale zakręcił.
Możemy negocjować. Ile muszę zapłacić?
Proszę pana, jak najwięcej.
Ile muszę zapłacić? Niech mi pan poda kwotę.
Kwota 7000.
Taka kwota 4000?
No niech pan coś podrzuci do góry.
400?
No jeszcze trochę, no.
410, <laughs> tak żeby nawiązać po prostu do nazwy samej Skody, do modelu.
No ale to jest emblemat, no a za emblemat trzeba też coś dopłacić, no.
Na gotowo 4,5? Dorzuciłem.
A 5? To jest tylko 500 więcej.
Takie 500 to jest przynajmniej jeden taki błotnik wymieniony. Nie, no 4,5 tysiąca i dzisiaj w nocy już mogę lawetę przysłać, która to zabierze.
No. Kupione.
Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję.
Ja również tak.
Idę odłożyć.
Dobrze.
A teraz będzie smutny bój o uruchomienie silnika już tak na gotowo.